W tym odcinku wam pokażę spray do butów o, na, o marce Bama. I to jest spray chroniący przed wodą i pyłami, e, no, zabrudzeniami. Są tutaj wszystkie kolory, uniwersalny i bez dodatku jakiegoś P F C. Nie wiem, co to jest. Widzimy tutaj ilość wody, wody w tym, e, kod kreskowy i jakieś, jakieś inne rzeczy. A dzisiejszym testem to będzie, czy można być niczym Jezus i czy, i mo, czy można, e, czy jak, co, czy jak wlejemy ten spray do pojemnika, to czy woda z niego wypłynie i inne takie rzeczy. Zapraszam.
A few moments later.
Co się stanie, jak wlejemy ten płyn do tego i nalejemy do tego wody? Czy woda wyleci, czy coś się stanie? W ogóle trzeba w, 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 spray pachnie jak, jak farba. A więc dobra, widzimy się za chwilę, jak przyniosę wodę. A więc dobra, my już mamy tu spray, mamy wodę, zalewamy wodą. Jak widzimy, nic się nie dzieje. Jest tylko smród i woda do wyrzucenia. Idziemy do kolejnego testu związanego z tym czymś. Więc dobra, kolejnym testem zobaczymy, co się stanie, jak e, nalejemy wodę na klapka. Dobra, ja już spryskałem. Teraz bierzemy wodę. Nalejemy mało, bo to są... Jak, jak widzimy, nic się nie stało. Klapek cały mokry i skarpeta też. Zapraszam do kolejnego testu. Więc dobra, te, skoro pisało, że to jest plamodporny, no to zobaczymy, czy faktycznie jest plamodporny. No niestety nie jest, jakby... Chociaż jest. Widzimy, że obronił skutecznie piasek, mimo to, że trochę się dostało do środka. A więc zapraszam do kolejnego testu. Witam was w finalnym teście, to ja jestem totalnym grubasem, nie śmiejcie się ze mnie. I teraz robimy test, finalny test tym płynem dziwnym. Psikamy, żeby na dole było dobrze. E, unosimy i teraz zobaczymy, co się stanie, czy będę niczym Jezus, tak jak mówiłem na początku. Ale dobra. Kamerzysta, odsuń się z tym i zobaczymy zaraz.
Jak widzimy, gówno prawda. Nie kupujcie tego płynu, bo to jest jeden wielki badziew.